Witam, witam, oto ja TheMessiah, a to jest już czwarty odcinek z, mm, z gry Alien Shoter dwa. Idziemy do sklepiku, jak zwykle, po misji. Tak, nowe bronie są jakieś. Uuu, strzelba, jakieś Slibert, a tutaj? O, M szesnaście, a to jest A K siedemdziesiąt cztery? Nie, to jest jakieś A K M. Czy mi się z A K... Co? A, dobra. A to jest co jest? To są wyrzutnie, a, takie jajca. A to są broń jakieś takie inne różne. Karabin laserowy to do dupy. By też ognia by się wziął. Mm. Ale mamy mało pieniędzy. O nie, nie mamy aż tak mało jej. Dobra, więc spróbujemy. Ale ze strzelbami będziemy dalej kontynuować. Mamy dużo dodane strzelby, więc... Więc to jeszcze nie wszystko. Wezmę sobie naprawię. O, jakiś nowy pancerz jest. O, to może na razie nic nie kupujemy. Zbieramy pieniądze na... Na nie wiem co. Dobra, no. No to ciśniemy dalej. Jakieś tutaj naboje. Wszystko zbierać. To jest... Zobaczymy, gadamy.
Good work. I appreciate it.
Dobra robota.
You found some interesting issues. There's obviously something major going on here.
Fajnie.
Maybe something these scientists were working on. I have another assignment for you. We need to establish control over this facility.
Fajnie.
Step one is to gain access to the main computer. Of course, no self-respecting corporation would build anything so important with easy access.
Siema Nikolas.
So you'll find it deep in the bowels of this.
Jak tam? A, moment, czekajcie. A nie, jest tak ustawione jak było.
The sensors we've placed are reading a hell of a lot of movement down there, so God only knows what you'll find.
Okej. Czyli jest dobrze. Blablabla.
Unfortunately, you can't start with step one.
Blablabla.
There's a lack of power in that part of the base.
Fajnie.
All doors and elevators are useless because of it. The main generator needs to be brought back online.
No dobra, fajnie.
Passageway to it is blocked, but the engineers have found a path through the sewers that you can take. Find and act.
Jest. O, da się to przewinąć. A. Wystarczy kliknąć magiczną spację. Dobra, ciśniemy dalej. Idziemy koksić. Tańczący z ogórkami. Ech. Tak. O, co to? Znajdź przyczynę awarii. Fajnie. Mam nadzieję, że to nie za głośno tam jest. Że mnie słychać w ogóle. Bum, bum, poł. Okej, idziemy. O, jak ciemno.
Just great, the sector is flooded.
Fajnie. Co to za meduzy? Jakieś meduzy w ogóle.
To nie z ogórkami, tylko z meduzami będziemy walczyć. Ej, czekajcie, muszę sobie przyciszyć po prostu. Mam słuchawki tak głośno, że nie słyszę siebie, co ja mówię. Najfajniejsze w, to, w tym... O, sekret. Dobra, nieważne. Najfajniejsze to jest w tym, że nagrywam, jest to, że po prostu gram sobie, gram, dobrze mam przyjemność, to sobie komentuję, a później oglądam to z wielką przyjemnością i się śmieję z własnego siebie. To jest najlepsze w tym wszystkim. Więc nagrywanie, zagrajmy w, czy tam pograjmy w, bo bardzo polecam, to jest takie hobby, można by powiedzieć moje. Znaczy dopiero zaczynające się. Nie interesują mnie wyświetlenia, ile tam subskrypcji mam, tylko to, że no, że po prostu jestem i że coś tam robię i się bardzo cieszę z tego, nie? O to zresztą w tym chodzi chyba, nie? Znaczy nie chyba, tylko na pewno. Bo gdyby to było głupie i nieprzyjemne, to by kto to robił? A jednak to robią, nie?
Electric pump. Power off.
Find and activate the backup generator.
Jaka pompa? Dobra, fajnie. Tańczący z meduzami, yeah. O, otwieramy. O, rozwalić. Okej, idziemy dalej. Będzie pełno tych dziadowskich meduz. A, a, o kurczę, ty. O, kto tam? A, tak, ustawiajcie mi się więcej w takiej kolejności. Mhm. Nie wiem dlaczego czasami dźwięk przestaje. Ta gra jest w ogóle jakaś popsuta. Nie wiem. Okej, ciśniemy. Nie wiem dlaczego, ale mi się coś przypomniała sytuacja z Silent Hilla. Hmm? No dlatego, że tam była piwnica taka i takie woda i takie potworki chodziły. Wow, ej, oni mnie zaraz zabiją, nie, ja tak nie mogę się bawić. Nie no, ja nie mogę tak grać, ja muszę słyszeć broń. Jezu, ale ich tam dużo jest. Gincie. Dobra, bo mało życia mamy. A, kurczę, jakie oni są dobre. Okej, spieprzamy stąd. Ja stąd uciekam. O, co tam jest? O, gdzie ja wyszedłem? O. O, no fajnie, ogórki przyszły. Znaczy nie ogórki, tylko pająki. O, tam jest życie. Idziemy po życie. Jest, mamy pełne. Okej, idziemy dalej.
Ło, co to jest za gościu? To jest jak ten, jak Boomer z Left four Dead. Przypominam, ta gra wyszła przed Left four Dead. <laughs> Jak coś. To jest taki Alien Swarm, tylko lepszy według mnie o wiele. Znaczy Alien Swarm było fajniejsze, bo tam w czterech... Ło! Kurde, zabili mnie, ale jaja. No, za zagadałem się, no. Nie wiedziałem, że ta gra może być taka trudna aż. Mogliśmy kupić jednak jakąś broń. O, a tą sprzedać. <laughs> Dobra, ciśniemy dalej. Siema. Nie ma was. Nie ma was. Nie ma mizerii. Wow, ej, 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 ej. Ja tak się nie bawię. Ej, ej, nie dmuchajcie na mnie, ty. Ty głupie boomery, jak ja nienawidziałem boomerów w Left four Dead. A. Dobra, gincie. Dobra. I tak, czym, y, czym ma bardziej ciemny kolor, tym, tym lepszy jest obcy. Y, Czyli czym bardziej zielony, tym słabszy. Czerwony chyba ostatni. O, kolejny poziom. Dajemy sobie w to. Okej. Dobra. A, masz tam trochę dużo jest. Idziemy dalej. Okej. Fajnie, fajnie. A nara się ma. Nara się ma. <laughs> Co to w ogóle było? Okej. Włączaj się.
Backup generator online.
No i się włączyło. No i teraz uciekamy. Teraz mamy sto siedemdziesiąt siedem życia. Dostaliśmy mega, mega coś tam, mega zdrowie. O, i jest yy, gościu, który rozmawia z Delmą. Nie będziesz rozmawiał z Delmą. Yeah. Kurczę, on dobry jest. Ty behemocie jeden. No, już nie będziesz rozmawiał z Delmą. Ten był żółty, najtrudniejszy jest czerwony chyba. A nie, albo czarny, albo taki. A. Taki ciemniejszy po prostu. Najlepszy chyba jest taki niebieski. Taki cały czerwony? Nie wiem, w pierwszej części był niebieski naj, najtrudniejszy.
Ej, ej, synek. No, o, to jest jakiś... No, jak ja kocham sekrety. Ej, nie zamykaj się, prawie to mnie zabiło. No, gincie. Kurczę, ja nie... Zaraz mi się kart... Zaraz mi się skończy czas. Będę musiał rzucać was w dwóch częściach, a ja tego nie chcę. Wracamy. A tu woda jeszcze dalej jest. O Jezus, ile tutaj jest. Kurde. O, to jest jakiś sekret? Chyba. O, jest kasa. Ło, co to było? O. Fajny sekret. Taki mini sekret. Okej. O, to jest coś kolejnego. Nie wiem, coś mi tam strzałka pokazywała, może tutaj. Nie, ale dobra, nieważne. Dobra, nieważne, idziemy. Zobaczę na postprodukcji, pewnie będę się śmiał, że tego nie zauważyłem. O, uruchomię pierwszą tą pompę. Ech. Mięso armatnie.
Electric pump number two active.
Numer dwa? A gdzie jedynka? O, znowu Delma. O, dwie. A bo to jest ten, mały głód to są. To jest mały głód, tak. A gdzie sałata? Za sałatą. A. Dobra, na głoda ją ołów.
Electric pump number one active.
The water has been pumped out. Now go for the main generator.
Teraz wyłącz główny generator. O, o cholera. Trochę ich tu dużo. A gdzie jest główny generator? Trzeba go znaleźć. Szukamy główny generator. Jak się odsunąć oczywiście. Ej, tutaj go nie ma. O, siema. Ej, no nieważne. Dobra, ciśniemy was. O, gdzie jest główny generator? Chyba tam. No właśnie. A w tego będzie znowu trzeba wpakować dwa tysiące naboi. O. O, mały głód. Przestał głodować. <gasps> Jaka muzyka. A nie, to nie tutaj. A nie, to tam. A nie, to nie tutaj. Tu gdzie? Tutaj. Nie. Nie, to tam. A nie, tam. Ach, dobra, to było.
Power supply status active.
Misja ukończona.
No więc y, dziękuję za oglądanie i tutaj chyba sobie zakończymy. Albo nie, ciśniemy dalej. A nie, dobra. No, no to w następnym odcinku y, hej, czołem i pamiętajcie, żółty y, magiczny guziczek, hej.